Chrześcijanie w czasie wypraw krzyżowych tatuowali sobie krzyże na czole. Co się stało, że Kościół zaczął potępiać ozdabianie skóry? Tatuowanie ciała od czasów starożytnego Rzymu miało aspekt hierarchiczny, a rozmaite ludy przypisywały im działanie ezoteryczne, co się zmieniło po upadku imperium, kiedy państwa europejskie weszły w okres średniowiecza? Dziś na kanale porozmawiajmy sobie o tatuowaniu w średniowieczu. Pojawia nam się pierwszy problem, jeżeli chodzi o samo określenie tatuaż. Współcześnie słowo tatuaż, jego rozumienie, pochodzi dopiero z dziewiętnastego wieku. Czy te tatuaże były tylko namalowane na skórze i tymczasowe? Zdania wśród historyków są podzielone, ale weźmy sobie pod uwagę wpływ kultury normańskiej na Europę. Jednym z takich ludów byli Waregowie, zwani również Rusinami. Dyskutuje się, czy byli to wikingowie pochodzenia szwedzkiego czy fińskiego. Tak czy siak prowadzili oni powszechny handel z wieloma ludami ówczesnej Europy, również z muzułmanami. Oto jak opisuje ich Ahmad, arabski podróżnik z dziesiątego wieku. Widziałem Rusów, którzy przybyli w swej podróży kupieckiej i rozbili obóz nad Atilem, czyli Wołgą. Nigdy nie widziałem doskonalszych okazów fizycznych. Wysoki jak daktyl, blondyn i rumiany. Każdy mężczyzna nosił ubranie, które z jednej strony zakrywało jego ciało, a z drugiej pozostawiało wolną rękę. Każdy mężczyzna miał przy sobie siekierę, miecz typu frankijskiego i nóż. Tatuaże pokrywały go od czubka palca aż po szyję. Piją wino w nadmiernej ilości przez dzień i noc. No dobrze, a co z chrześcijanami? W europejskim średniowieczu tatuaże stały się symbolami duchowości, tożsamości religijnej, a często także i pielgrzymek. Funkcjonowały one jako ważne znaki wiary i nie były ogólnie postrzegane jako niegodne zaufania lub znaki klasy społecznej, jak to miało miejsce znacznie później. Dopiero teraz zaczynamy rozumieć, że tuszowanie skóry było częścią chrześcijańskiego doświadczenia w średniowiecznej Nubii, chociaż jego częstotliwość jest nadal nieznana. W dwa tysiące czternastym roku Muzeum Brytyjskie ujawniło istnienie jedynego nam znanego średniowiecznego tatuażu nubijskiego, znaku znalezionego na wewnętrznej stronie uda tatuażu kobiety mieszkającej wzdłuż Nilu około sześćset pięćdziesiątego piątego roku naszej ery. Tatuaż zawierał imię Michała w języku greckim lub koptyjskim, prawdopodobnie odnoszące się do Michała Archanioła i wzywającego, aby jej strzegł. Ostatecznie naukowcy doszli do wniosku, że tatuaż nie ma wartości estetycznej i miał być ochronny.
Jej tatuaż ujawnił współczesnym badaczom chrześcijańską tożsamość kobiety, ale przemawiał również do dużej tradycji religii i tatuażu, która dopiero teraz materializuje się dzięki postępom w technologii, takich jak skanowanie w ultrafiolecie i podczerwieni. W siedemset osiemdziesiątym siódmym roku Kościół katolicki zebrał się w Anglii, aby odbyć spotkanie. Celem tego spotkania było rozpoczęcie ustanawiania formalnych relacji między średniowiecznym Kościołem a Królestwem Anglii. W kilku spotkaniach, które odbyło się w siedemset osiemdziesiątym siódmym, wydano formalne orzeczenie w sprawie pozycji tatuażu w kontrolowanej przez katolików średniowiecznej Europie. Orzeczenie było takie, że podczas gdy tatuaże były ogólnie uważane za obraźliwe, te, które zostały wykonane, aby pokazać oddanie wierze chrześcijańskiej, były zamiast tego wielce podziwiane. Powodem, dla którego ta zmiana miała miejsce, były doniesienia wczesnego kościoła chrześcijańskiego o członkach prześladowanych przez Rzymian za to, że określali się jako chrześcijanie. Historycy mają bardzo niewiele dowodów z tego okresu, a mówimy tu o przełomie setnego i trzysetnego naszej ery. Ale wydaje się, że katolickie tatuaże istniały już przed okresem wczesnego średniowiecza. Jednak dopiero w siedemset osiemdziesiątym siódmym średniowieczny Kościół katolicki w Europie zaczął decydować, że niektóre tatuaże są dozwolone, a inne nie. Oficjalne stanowisko było wyjątkowe w tym, że przywódcy kościelni na tym spotkaniu uważali, że wszystkie tatuaże mają pogańską formę, ale uznali, że obrazy chrześcijaństwa są wyjątkiem od tej reguły. Mamy kilka przykładów członków średniowiecznego Kościoła katolickiego oznaczających swoje ciała na znak pobożności. Między tysiąc setnym rokiem a tysiąc pięćsetnym oznaczenia te mogły być postrzegane jako podstawowe formy tatuażu, ponieważ chodziło o to, aby przekazać wiadomość poprzez oznaczanie skóry. Pod pewnymi pozorami można to nazwać nawet i sztuką. Najpopularniejszy z tych przykładów to franciszkanin o imieniu Henry Suso. Suso mieszkał w Niemczech na przełomie trzynastego i czternastego wieku i praktykował on formę samoznakowania ciała za pomocą igieł, aby zademonstrować swoją wiarę. W związku z tym nie trudno sobie wyobrazić, że współcześni Suso mieszkańcy w znacznie mniej religijnej i zorganizowanej społeczności krucjat nie byli otwarci na praktykowanie jakiejkolwiek, jakiejkolwiek formy tatuażu. Z tego powodu mogłeś zobaczyć kilka tatuaży na rycerzach, jeżeli byłeś w pobliżu podczas krucjaty. Jednak prawdopodobnie powiedzieliby ci, że mają one magiczne zdolności i zdobyli je w magiczny sposób. Mówiąc najprościej, średniowieczni rycerze najprawdopodobniej również mieli tatuaże. Musiałby to być jednak tatuaż z ikonografii religijnej. W przeciwnym razie rycerz narażałby się na etykietę poganina, a ten nie mógł sobie na to pozwolić.
Ten proces robienia tatuaży przez rycerzy był tabu i rozpoczął się około ósmego wieku naszej ery, a trwa aż do współczesności. Tatuaże były wykonywane przez znakowanie wzoru na skórze klienta, a następnie za pomocą małego ostrego czubka, takiego jak kość, kamień albo jakiś pręt, aby wbić po prostu go pod skórę, często za pomocą małego drewnianego młotka przebijano tą skórę i wprowadzano atrament zrobiony często z popiołu. W czasach wypraw krzyżowych również występowało ciekawe zjawisko tatuaży wśród właśnie rycerstwa krucjatowego. Choć w średniowieczu Kościół oficjalnie zakazywał tatuowania, pielgrzymi podróżujący do miejsc świętych chętnie oddawali się takim zabiegom. Tatuaże były dla nich formą świadectwa wiary, służyły integracji całej grupy, stawały się symbolem zjednoczenia. W związku z tym popularnym motywem w tym okresie był oczywiście symbol krzyża, ryba bądź jagnię, czyli znaki chrześcijaństwa. Wyprawy krzyżowe, dzięki którym nastąpiło zetknięcie z kulturą muzułmańską, również doprowadziły do wzrostu zainteresowania sztuką tatuażu, zwłaszcza wśród ówczesnych rycerzy. Najliczniejszą nieformalną grupą zawodową decydującą się na takie wyznanie wiary byli krzyżowcy. O dziwo, najczęściej tatuowali sobie oni właśnie twarze, a konkretniej czoła. Ozdabiali je krzyżami, które miały im zapewnić chrześcijański pochówek po śmierci, gdyby odnaleziono ich ciało w jakiejś stercie trupów. W średniowieczu tatuaże zaczęły więc pełnić funkcję pamiątkową i informacyjną, że taka osoba odbyła pielgrzymkę bądź nawet i krucjatę. Najprawdopodobniej do końca średniowiecza nadal powszechny był zwyczaj zabezpieczania się przed różnymi siłami nadprzyrodzonymi, właśnie między innymi przy pomocy tatuażu. Przykładem może być choćby chrześcijańska ludność żyjąca na terenie Bośni i Hercegowiny. Na tamtych terenach ze względu na wiszącą groźbę najazdu Imperium Osmańskiego Rada Katolicka pozwoliła na tatuowanie symboli katolickich, a w szczególności krzyży, co miało uchronić ludzi przed przechodzeniem na islam. Młodzież poddawana była temu zabiegowi w dzień świętego Józefa, czyli pogańskiego przywitania wiosny. W średniowieczu tatuażami ozdabiali się również ludzie z wyższych sfer. Król Anglii Harold drugi posiadał na piersi tatuaż z imieniem swojej żony Edith. Pomogło to w identyfikacji jego zwłok po bitwie pod Hastings w tysiąc sześćdziesiątym szóstym roku.
Oprócz pielgrzymów, krzyżowców czy szlachty, tatuowano również przestępców. Zresztą za przyzwoleniem Kościoła. Ten rodzaj tatuażu miał być nie tylko karą cielesną, ale również piętnem, przypominającym o złych uczynkach. Powiązanie trwałych malunków na ciele z ludźmi z marginesu społecznego sprawiło, że do dziś tę sztukę pewna część społeczeństwa odbiera negatywnie, kojarząc ją z zakładami penitencjarnymi. Wraz z rozwojem ruchu pielgrzymkowego tatuaże stały się nieco bardziej nieodłączną częścią, co opisuje William Lithgow, urodzony około tysiąc pięćset osiemdziesiątego drugiego, żyjący do tysiąc sześćset czterdziestego piątego. Był to szkocki podróżnik, pisarz i poeta, który ostatecznie został oskarżony o szpiegostwo ze względu na jego liczne podróże między innymi. Ale nie zbliżając się już do historii Lithgowa, przybliżmy sobie, co on mówił w tysiąc sześćset dwunastym i co zapisał, kiedy został wytatuowany podczas swojej pielgrzymki do Ziemi Świętej. Nazajutrz przyszedł do nas człowiek, niejaki Elias, chrześcijański habitor dla braci, który wyrył na naszych ramionach na grobie Chrystusowym imię Jezusa i Krzyż Święty, będąc naszą własną opcją i pragnieniem. Co ciekawe, tradycja tatuowania wśród chrześcijan z Ziemi Świętej trwa aż po dziś dzień. Przytoczmy sobie fragment artykułu. Średniowieczny salon tatuażu pielgrzyma w Jerozolimie. Artykuł pochodzi ze strony, w sumie z bloga Niklasa Rossi. Nazywa się Pisarz Chroniący Sny. Oczywiście link w opisie, tak samo jak i linki do wszystkich tutaj materiałów, z których ten materiał powstał. W Appello w Syrii zrobiło się ostatnio głośno z zupełnie niewłaściwych powodów. Jednak w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym siódmym, w przeddzień Wielkanocy, wielebny Henry Maudrel, kapelan biura angielskiej kompanii Lewantu w Appello, był świadkiem procesu tatuowania w Jerozolimie na grupie chrześcijańskich pielgrzymów podróżujących z nim i pisał o tym w ten sposób. Następnego ranka nie wydarzyło się nic nadzwyczajnego, co dało wielu pielgrzymom wolną rękę, aby na ich herbach wymalować zwykłe chorągwie jerozolimskie. Artyści, którzy podejmują się tej operacji, robią to w ten sposób. Mają stemple w drewnie dowolnej figury, której pragniesz, Które najpierw odciskają na twoim ramieniu proszkiem węgla drzewnego, następnie biorąc dwie bardzo cienkie igły przywiązane do siebie i zanurzając je często jak pióro w pełnym atramencie, zmieszanym, jak mi powiedziano, z prochu strzelniczego i żółci wołowej, robią nimi małe nakłucia wzdłuż linii wydrukowanej przez siebie figury przez stempel, a następnie myją część w winie, kończąc swoje dzieło. Nakłucia te wykonują z wielką szybkością i zręcznością, a prawie bez sprytu. Rzadko przebijają tak głęboko, by upuścić tatuowanemu krew. Proces ten odbywał się w małym sklepiku wewnątrz bramy Jaffy w Starym Mieście w Jerozolimie. Sąsiedni sklep jest obecnie zajmowany przez Rozuków, rodzinę, która od tysiąc trzysetnego roku zajmuje się pielgrzymowaniem. Dziś Razukow I N K jest jedynym zachowanym salonem tatuażu dla średniowiecznych pielgrzymów. Ma około siedmiu wieków. Dowody na istnienie takich tatuaży sięgają co najmniej ósmego wieku w Egipcie i szóstego w Ziemi Świętej, gdzie Prokopiusz z Gazy pisał o wytatuowanych chrześcijanach noszących wzory krzyża i imię Jezusa Chrystusa. Wczesne tatuaże identyfikowały rdzenne chrześcijaństwo z Bliskim Wschodem i Egiptem. Później, gdy wierni przybywali do Ziemi Świętej z pielgrzymkami, praktyka ta rozszerzyła się, aby zaoferować tym podróżnikom trwałe dowody ich pobożności i pobytu w Ziemi Świętej. Relacje pielgrzymów z końca szesnastego wieku dają wgląd w kulturę tatuażu z tamtej epoki i w to, jak dostawcy tacy jak Rozukowie tatuowali w tamtych czasach za pomocą igieł do szycia przywiązanych do końca drewnianej rączki. Relacje te odnoszą się do wzorów, które stały się trwałymi tatuażami pielgrzymkowymi, takimi jak krzyż jerozolimski, czyli motyw składający się z centralnego symbolu równoramiennego otaczającego czterema mniejszymi wersjami wraz z wizerunkami Chrystusa, łacińskimi mottami, datami, sztandarami i innymi rzeczami związanymi z chrześcijańską Europą. Przekaz rodziny datuje zaangażowanie Rozukowa na tę praktykę do tysiąc trzysetnego, począwszy od Egiptu wśród koptyjskich, czyli prawosławnych chrześcijan, a później w Ziemi Świętej dla chrześcijan z różnych środowisk. Moi przodkowie zawsze byli związani z Kościołem, więc możliwe, że to właśnie tam nauczyli się tej praktyki, mówi Wasim Rozukow, obecny tatuator w tej rodzinie.
Pomijając już tutaj nowoczesne wzory, które można sobie wytatuować, oczywiście, no to tatuaże pielgrzymkowe, które są niesamowite, to są właśnie, to jest właśnie to, co zmusza ludzi do podróżowania setki, a nawet tysiące kilometrów do sklepu rodziny Rozukow, do tatuatorów, gdzie po prostu, no bo gdzie indziej na ziemi można dostać tradycyjny chrześcijański wzór renderowany z bloków szablonów sprzed trzystu lat, z drewna. I ta rodzina zajmuje się tym od siedmiu wieków, więc znają się oni na rzecz, na rzeczy. Myślę, że naprawdę ciekawy temat, jeżeli chodzi o średniowieczne tatuaże. Ciekawi mnie, jak to musiało wyglądać, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o same krucjaty, bo oczywiście ma to dużo sensu. Co ja o tym myślę wszystkim? Jest to temat tabu. Wiadomo, że Kościół zakazywał tatuowania się. Wiadomo, że miał on dużą władzę na społeczeństwo i duży wpływ, ale pamiętajmy, że nie wszyscy władcy ówczesnej epoki byli stricte chrześcijańscy. Pamiętajmy też o tym, że było to wielce prawdopodobne, nie oszukujmy się. Myślę, że występowało to bardziej lub mniej powszechnie. Oczywiście mamy bardzo niewiele znalezisk, które by temu dowodziły, ponieważ skóra oczywiście nie jest w stanie się zachować przez tak długi czas. Jedyne, co możemy znaleźć, to jakieś ikonografie, które nam o tym wspominają. Ale myślę, że temat jest na tyle ciekawy i można go zgłębić jak najbardziej, do czego zachęcam. Ja osobiście dosyć długo szperałem, żeby znaleźć jak najwięcej informacji oczywiście o okresie, który nas interesuje. Dużo mówi o starożytnym Rzymie i Egipcie, ale niewiele mówi się o średniowiecznej Europie, właśnie chyba dlatego, że był to temat tabu przez Kościół. Ale temat naprawdę ciekawy i myślę, że jak najbardziej chętny, chętnie do zbadania. Dziękuję Wam dzisiaj za obecność ze mną. Zapraszam oczywiście do lajkowania, subskrypcji, komentowania. I powiedzcie, czy Wy byście sobie taki tatuaż sprzed trzystu lat zrobili, jak tam rodzina Rozukow oferuje w Ziemi Świętej. Osobiście nie wiem, nie mam tatuaży żadnych, znam wiele osób, które mają, podziwiam je jako dzieło sztuki, osobiście nie wiem, czy bym się zdecydował, ale muszę przyznać, że bardzo, bardzo ciekawy aspekt historii udało nam się tutaj dzisiaj razem poruszyć. A więc zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia za tydzień. Cześć!